Grało się świetnie, świetna scena, świetne nagłośnienie, wspaniały fortepian i wspaniała publiczność. Tak, to jest autorski projekt solowy, z tym, że no nie występuję sam. Mam grono, grono muzyków Kacpra, w Jasie, kiedyś jeszcze była wiolonczela, jest jeszcze harfistka, jest jeszcze skrzypek. Gramy w różnych, najróżniejszych konstelacjach. Znaczy zawsze jakoś tam w, siedziało w duszy, że, że chce się komponować, chce się, chce się do tego śpiewać.
Mhm, mhm, mhm.
Głównie ta elektronika, ale właśnie w, zarazem przez to, że mam wykształcenie klasyczne, więc zawsze te klasyczne instrumenty siedziały mi mocno w głowie i nadal siedzą i no nie wyobrażam sobie na, na, na scenie występować.
Mhm, mhm, mhm. Mhm, no właśnie.
Teraz pracuję nad singlem i nad, nad całym albumem. Singiel prawdopodobnie pojawi się w, na wiosnę. Na koncertach już gramy w materiał, który przygotowuję na, na, na nowy album.